Cześć, witam was bardzo serdecznie. Czy ktoś z was oglądał dzisiejszą prezentację Kaczyńskiego, na której przedstawiał wszystkie jedynki wyborcze? No to sobie obejrzyjcie, albo poczekajcie, ja wam zaraz puszczę. Co tam pan jaśnie książę Kaczyński powiedział? Posłuchajcie, bo jak tylko, jak tylko usłyszałem to zdanie, to wiedziałem, że zrobię o tym film. I to było takie spontaniczne, bo czegoś takiego to, to już dawno nie słyszałem. To jest, posłuchajcie sobie.
Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską.
Jesteśmy partią, można powiedzieć polską. Można powiedzieć polską. To tak jakby Długopis powiedział, że on jest prezydentem, można powiedzieć Polaków. Przecież Kaczyński powiedział rzecz taką, że ja jako zwykły słuchacz od razu uznałem, że no on chyba nie jest partią polską. No bo on mówi, że można powiedzieć, że jesteśmy partią polską. Można powiedzieć. Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską. Moi drodzy, jeśli coś takiego ktoś taki mówi, to co ja mam myśleć? To co ja mam myśleć? Powiedzcie mi. A ja sobie tak sprawdziłem te jedyneczki, tam jest pani na przykład Witek, Gwóźdź, Stachowiak-Różecka, Szrot, Szczucki, Czarnek, Kamiński, Ast, kurczę faktycznie, no nie polskie nazwisko, Rau, no też nie polskie, później jest Wasserman, też nie polskie, jest Koc, to K O T Z, można by to tak zmienić, Kuchciński, ten co na lody lata, on też jest jedynką, no fajnie, mają Müller, Szwed, o Stanisław Szwed, no to mają jednego Szweda, to on dlatego chyba Kaczyński mówi, że to jest, można powiedzieć, polska partia, nie? No oni mają jednego Szweda. Jest Morawiecki oczywiście, tak szybciutko, Kaczyński w Kielcach, Hoffman, no Hoffman, Welsęk, Hoc, no i tam cała reszta, mało istotne, czterdzieści jeden jedynek. Moi drodzy, prezes największej partii, czyli tej, która teraz sprawuje władzę, mówi, że można powiedzieć, że jesteśmy partią polską. To jest niebywałe. Ale słuchajcie, bo oni wygrają wybory. Gościu mówi, że można powiedzieć, mogę powiedzieć, że jestem dobrym słuchaczem, ale czy jestem dobrym słuchaczem? No nie wiem. Mogę powiedzieć, że no można powiedzieć, można powiedzieć, że, że Polsce wiedzie się dobrze. Ale czy Polsce wiedzie się dobrze? Nikt tego nie wie. Nikt nie jest w stanie zweryfikować. On miał powiedzieć, jesteśmy partią polską. Panie Jarku, jesteśmy partią polską. Ale przepraszam, on się wygadał. On po prostu powiedział prawdę, że można powiedzieć, że oni są partią polską. To jest bardzo istotne. Ja wiem, że w mediach mainstreamowych to przejdzie obok i nikt się nawet tym nie zajmie, no bo po co się zajmować, ale, ale spokojnie, ale po co się zajmować? Mało istotne, polska, szwedzka, peruwiańska, jakie to ma znaczenie? Ważne, żeby wygrali.
Ważne, żeby wygrali, albo ważne, żeby przegrali. No ja nie chciałbym być wyborcą partii, gdzie szef tej partii mówi, że można powiedzieć, że to jest polska partia. Mam nadzieję, że ktoś, kto tego słuchał, od razu zapaliła mu się czerwona lampka. Poza tym, no, pan Kukiz jest tam na jedynce. Kurczę, Kukiz z, z Kaczyńskim. Kto by się spodziewał? Moi drodzy, on tam mówił, że oni już są od trzydziestu lat zaprawieni w bojach. To ja się złapałem za głowę i sobie myślę, rany boskie, od trzydziestu lat to, to oni już dawno powinni być albo w jakimś domu spokojnej starości, albo gdzieś w domu, w ogródku e, kwiatki plewić, a nie się za politykę brać. Oni już dawno powinni sobie odpoczywać na emeryturze. Nie, co to w ogóle jest? Stare wygi. trzydzieści lat tej polityce siedzą, niektórzy pięćdziesiąt lat. Kaczyński to chyba z pięćdziesiąt lat już. Pół wieku już w polityce i on nadal jest. Czasy się zmieniają, a, a oni nadal cały czas ci sami. Cały czas ci sami, te same nazwiska: Macierewicz, Kaczyński, e, kto tam jeszcze? No cała reszta, no? Cała reszta. Ale można powiedzieć, że jest to partia polska. Można <laughs> powiedzieć, ja pierdzielę. No szok, naprawdę, jestem zszokowany. Jestem zszokowany. Jedyneczki tam, te nazwiska, no to takie, no w sumie jakby w genealogię tego wejść, to by można się czegoś tam niefajnego może dowiedzieć, więc, więc lepiej może nie wchodzić, może lepiej nie węszyć, po co się denerwować, po co się stresować, wszak można powiedzieć, że, że mieszkamy w Polsce. No można powiedzieć, że Warszawa jest fajnym miastem, kurczę, albo można powiedzieć, że Warszawa jest beznadziejnym miastem. Można powiedzieć, że oni są partią polską. Brakuje słów, można by za nie mówić, za nie mówić. Co ten człowiek opowiada? Najgorsze jest to, że serio, jego wyborcy tego nie złapią. Moi drodzy, ja wam, ja staram się, żeby nie agitować ani nic, ale mogę to z czystym sumieniem powiedzieć. Broń was Boże, niech was ręka boska broni głosować na partię, której szef mówi, że można powiedzieć, że oni są e, polską partią. Dobrze, że nie powiedział, można by powiedzieć. To jeszcze lepsze byłoby. Można by powiedzieć, że oni są partią polską. No niebywałe. Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską. Broń was, Panie Boże, przed tym, żebyście wy, Polacy, głosowali na kogoś takiego, bo to teraz nie wiadomo, na kogo właściwie tam ci ludzie głosują, bo on mówi, że to można powiedzieć, że to jest partia polska. No, fajnie, brawo. Wybory tuż, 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 a rzucą znów osiemset, jakieś tam, jakieś bilety, gdzieś, nie wiem, P K P czy coś tam taniej. Ludzie serio tę kiełbasę taką wyborczą łapią to, łapią jak pelikany od trzydziestu czy od czterdziestu czy od ilu lat, non stop ci sami, non stop ci sami, obiecanki, cacanki, Bidasz piszczy, wszyscy w kredytach, w leasingach, nikt na ulicę nie wyjdzie. No bo jakby wyszli, to by zrobili jak w Kanadzie, że tam żeby później konta pozamykali bankowe, więc po co? Każdy jest tak już, za przeproszeniem, udupiony. No nie każdy, dobra. Są jeszcze ludzie, którzy mogą sobie pozwolić na, na odrobinę prywatności i e, niezależności, ale większość to, moi drodzy, oni pójdą, oni pójdą. Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską. Można powiedzieć, a, a ja uznam, że kurczę, chyba jednak nie powiem. To można powiedzieć, że jestem prezydentem, można powiedzieć, Polski. Tutaj jakby w serio Duda powiedział, długopis, jestem prezydentem, można powiedzieć, Polski. Jesteśmy partią, można powiedzieć, polską. To jest to samo. To jest to samo. Jeśli ktoś nie widzi podobieństwa, no to albo do okulisty, albo do laryngologa sobie przeczyścić uszy, albo oczy przemyć. Przecież każdy lekko kumaty człowiek to by od razu się połapał. Ale co ja tutaj mogę mówić? Ja sobie będę mówił, ale spokojnie, oni tak wygrają. czterdzieści pięć procent będą mieć. czterdzieści pięć procent będzie miał Kaczyński. Kaczyński będzie jedynką, będzie jeszcze, nie wiem jak długo, ile on jeszcze tam zamierza być tym, tym, tym szefem. On już dawno powinien być na tej emeryturze naprawdę politycznej i zawodowej pod każdym względem. On już nawet nie powinien w Sejmie występować, ale on dalej będzie. On dalej będzie, bo on jest prezesem, można powiedzieć, polskiej partii. Można powiedzieć. Można o nim powiedzieć, że on jest prezesem polskiej partii. No, no przecież to są słowa Kaczyńskiego, to nie są moje słowa, to ja sobie tego nie wymyśliłem. To on to wymyślił. To on to powiedział. To Kaczyński to powiedział, a nie ja. Więc co do mnie pretensje? Że można powiedzieć, że y, mieszkamy w Polsce, można to powiedzieć. Można tak powiedzieć, że my mieszkamy w Polsce. Można by powiedzieć na przykład, można powiedzieć, że ja mówię teraz po polsku. Nie? No wiadomo, że ja mówię po polsku, ale w jego kontekście to mało, ja tylko czekałem, aż on coś tam powie o tych wschodnich tam braciach naszych, że coś tam będzie, jakaś akcja, jakieś pięć sekund chociaż poświęci, ale nie, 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 spokojnie, spokojnie. Niczego takiego nie powiedział, bo idą wybory, spokojnie. Idą wybory, co będziemy teraz? Flagi zwinięte, polskie wywieszone, co będziemy teraz bałamucić i jakieś nastroje dziwne wprowadzać, uwielbienie albo niechęci. Spokojnie, teraz idą wybory, teraz pochowamy się, teraz się staniemy fajni, tacy patriotyczni, patrioci, katolicy, chrześcijanie, a po wyborach w listopadzie pojedziemy z grubej rury z tymi, którzy na nas głosowali. Oni na pewno tak mówią. Ja wiem, że do przeciętnego Kowalskiego to nie dociera, ale oni na pewno tak mówią. Jeśli pan Kuchciński nadal na lody lata i nadal jest jedynką, no to kurczę, szkoda gadać. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Można powiedzieć, że dziś jest sierpień jeszcze. Można by powiedzieć, że dziś jest sierpień. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.